To tak, poradnik, jak zrobić Blazing Packa. Wchodzicie w Google Lele Chromele. Piszecie tak, Blazing, Blazing, spacja, P A C K.
A ja cześć.
I teraz tak, macie tutaj takie o i to klikacie, nie?
I nagle siedem, on jest creepy mami.
Zamknijcie się, jestem youtuberem. I tak, pobierz paczkę, let's go, pobierz jeden osiem osiem. Tak, pobieramy to. Teraz nam się to pobiera. Ja zrobię cięcie, bo jestem magiczny. Dobra, jesteśmy po cięciu. Zrobiłem cięcie.
No jest halo.
Teraz bierzemy to tutaj.
Będzie O, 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 i o.
Ja tu już to mam, więc to jakby tego nie widzieliście. Tego nie widzieliście po prostu. Bierzecie ten folder tutaj, tak? Macie ten folder, to gówno.
Mama, i ma pelerynkę, normalnie sobie widzę rynkę.
To gówno możecie to wyłączyć.
Dobra.
I teraz tak, macie tu. Yy, klikacie w to gówno, w to, w Blazing Pack i macie Extract here albo wypakuj tutaj. Klikacie to i się pojawi wam taki folder, nie? To wiecie sobie go tutaj, wpisujecie. Co tu się dzieje w ogóle? Wpisujecie sobie tu. Moja mordę widać, jestem youtuberem. A, P, P, D, A, T, A, procent. Takie gówno, jak nie wiecie. No i macie takie gówno, nie? No to wklikacie w to. I teraz tak. Minecraft, kropka Minecraft. Ja powiększę ekran, bo może ktoś z was jest ślepy. I macie tutaj na, mniej więcej na dole, tak? Versions, to klikacie to versions, tak? Kurwa, wyłączyłem. To... Dobra, to się zabluruje, to się zabluruje. A P P data procent. To się zabluruje. E, tak, tak. E, tutaj sobie robicie szybko.
A chcesz, chcesz mieć, Kuba, takie
Cicho siedź, jestem youtuberem!
Co tu Kuba dzieje u ciebie? Co tu zabiera?
Versions. Teraz bierzecie tak. Blazing Pack i tu.
Witaj, co się stało?
A jak to gówno macie całe zapełnione, to bierzecie na ten dolny pasek i musi się nam takie coś pojawić. O! Tego, te, to się wam nie pojawi, bo ja już to miałem, także... E, kontynuuj, tak, tak, tak.
No ogólnie to cię ścięło, ścięło cię.
O kur...
Jak powiedzieć?
No i dobra. No mi się już, ja już to mam, dlatego mi się nie chce to zrobić, tak? Ja już to mam, więc teraz zamykamy, wchodzimy w Minecrafta i mamy, wybieramy, jeśli jak ktoś ma premium Minecraft, to już wam pokazuję, wyłączamy to. I tak, minę. I tak, robimy Minecraft Launcher. Ale mi się pić chce. I tak, o moja morda. I robicie instalację, klikacie nowa i szukacie, szukacie jeden osiem osiem i będziecie mieć, Boże, mój aparat nie ma dużo F P S-ów i macie Release Blazing Pack. Bierzecie stwórz i potem wybieracie graj i gracie, patrzcie. Graj. No i no i do, do widzenia.